Z racji tego, że coś nam spadło z balkonu, konstrukcja taka tutaj. Niestety sąsiedzi pod spodem nie reagują i chcemy z balkonu nasze prześcieradełko ściągnąć. Aczkolwiek nie wydaje mi się, że mi się udało.
Idziemy.
Ej, Jezus, ale <laughs> jeszcze nawet nie wyjdziesz stąd. To jest... Ale nie, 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 przecież my się Nie, nie, nie. Przecież to jest jakieś...
Idziemy. Czekaj, ja to muszę... Ale to jest za długie, ja strasznie wyszedła. Czekaj, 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 czekaj. Ja to muszę wyjść tutaj.
Tak, i znając życie, ale to spadnie na drzewa. Przecież my tego nie... A może? <laughs> O Jezu. No i co? I co teraz zrobisz? To jest jak... Nie, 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 spadnie, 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 to przecież...
Kochanie, odłóż ten aparat, bo to mi jest już potrzebne. Wiem, że się uda.
No udało się. Ale ja nie wiem, czy my możemy to teraz dać na łóżko, bo to już jest brudne.
Nie, nie, to jest brudne, trzeba wyprać.
No kochanie! Jesteś bezczelny!
Moje kochanie ubiera pościel. Tylko nie bardzo wiem, czemu <laughs> weszła w kołdrę.
Może się ubrał w poprzek.
Weszła w kołdrę i położyła się na suszarce. O, wychodzi. Uwaga. Wynurza się jak poczwarka z kokonu. Brawo.
Może się ubrał w poprzek. Dziadzie jeden. I się dziwi, że coś ci nie halo jest. No i teraz jest dobrze. Co byś ty zrobił bez kobiety w domu?
Kolejny przykład fuszerki w Rosji. Co ty tam mówiłeś, mądrogo? Co powiedziałeś?
A że są dwa kable <laughs> połączone na odwal się na okrętkę i oblepione taśmą izolacyjną, to jest wszystko.
No, dokładnie. A jakby nie patrzeć, wanna jest czasami podłączona do prądu. Jak się korzysta z jacuzzi.
No czasami jak czasami, z jacuzzi.
Dobrze, to jak już kręcę, to mogę iść do klamki.
Tylko może jej nie rozmontować.
Nie, nie planuję. A zatem tu jest klamka, która odpadała. I zanim wyjechaliśmy do Afryki, poprosiliśmy pana, żeby właściciela, żeby ją wymienił. No i tak ją wymienił, że w momencie jak się ją pociągnie tak, a nie będę tego robić, to klamka zostanie w ręce, bo okazuje się, że tutaj śrubki zostały źle przybite przez pana. Cóż.
No.
Mogłam nagrać, jak śpiewali wtedy.
Poczekam aż tutaj.
Boże, nic nie widzę w ogóle. O, tutaj jest.
O kurde. Fajnie, że zakręcają, to już tak zatrzymają już tak. Bardziej.
Ten drut tutaj strasznie przeszkadza.
Nie przeszkadza, nie wiem co zrobić. Nie da się zrobić, bo to jest klimat.
Co to jest?
Z klimatyzacji.
Wiem, no to jest... Kropelki spadają.
Tak.
A ci pomylili autobusy i wracają.
Nie, dojdą tu i się dojdą.
O co dzisiaj chciałam powiedzieć? Zacznijmy od anegdotki. Wczoraj przyszedł właściciel mieszkania. No bo ogólnie trzeba płacić czynsz, tak, przyszedł właściciel mieszkania po pieniądze, no i akurat byłam w domu. Zazwyczaj mnie nie ma w domu, kiedy on przychodzi, ale akurat byłam. No i przyszedł, wita się on, ani słowa po angielsku, ja mało po rosyjsku, ale się udało. Pyta się, czy może obejrzeć mieszkanie. Ja mówię, oczywiście, proszę, proszę, tutaj, no bo on chce wiedzieć, że wszystko jest w porządku, nie? Więc przychodzi, zagląda do każdego pokoju, mówi, Boże, Boże, jak tu czysto, tu jest zawsze tak czysto, tak fajnie. Ja sobie myślę, okej, fajnie. Po czym zwraca się w stronę okna i mówi, czy to zrozumiałam, bo ogólnie ja 80-90% z tego, co ludzie do mnie mówią, rozumiem, natomiast gorzej jest z powiedzeniem czegoś samej, nie? Więc odwraca się tak w stronę okna i tak pokazuje, a czy ty w ogóle wychodzisz gdzieś, taka piękna pogoda, takie piękne słoneczko i tak dalej. I ja sobie myślę, zaraz, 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 zaraz. Czy ty, chłopie, myślisz, że ja nic innego nie robię, tylko siedzę w domu i sprzątam i gotuję i nic nie robię innego? To w sumie to samo. Myślę, o nie, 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 tak na pewno nie będzie. I mówię mu, ale ja przecież pracuję w Moskwie, a dobrze, jako kto pracujesz, no i tutaj się wywiązała cała rozmowa na temat języka angielskiego, bla, bla, bla. Okej, znaczy rozmowa to dużo powiedziane. No i tak sobie pomyślałam, kurczę, ale z drugiej strony, i tak paru znajomych mi nawet to uświadomiło, że wiele kobiet właśnie w Rosji tak żyje, że po prostu nie pracuje, nie wychodzi z domu, albo inaczej, nie pracuje, wszystko robi w domu, a na zewnątrz ma po prostu pięknie wyglądać, ładnie się prezentować, więc musi chodzić na obcasach, musi chodzić w miniówach i musi być bardzo pomalowana. I to jest takie trochę, trochę dziwne, bo z jednej strony oczekuje się od niej, żeby była w domu i żeby pilnowała swojego mężczyznę, męża, żeby go doglądała, komplementowała cały czas. No to jak z nim wychodzi już gdzieś, to musi się bardzo ładnie prezentować, czyli musi być piękna. Czyli w domu haruje, na zewnątrz ma być kobietą. I zauważyłam już z kilku źródeł, z kilku opowieści, że faceci tego właśnie oczekują od kobiet. Oczekują, że będą na każde ich zawołanie i że w sumie niewiele im potrzeba do szczęścia. I wręcz jest tak, że czasami facet otwarcie mówi, słuchaj, mam tyle a tyle pieniędzy, takie a takie hobby, zostańmy razem, no bo późno, późno już jest, stary jestem, trzeba by coś ze sobą zrobić. I dzisiaj mi koleżanka mówiła na przykład, że ma nowego ucznia, który Poza tym, że jest zagorzałym katolikiem, to jest zupełnie inna kwestia, jest przede wszystkim po prostu dziwny. Na pierwszym spotkaniu, bo to miały być jakby zajęcia bardziej konwersacyjne, pyta się jej, czy gotuje, ona mówi no tak, on mówi no tak, to tak, to dobrze, że gotujesz, bo ja nie gotuję. Powiedział jej praktycznie wprost, ile ma lat, jakie ma hobby, ile zarabia i że jest sam, dając jej do zrozumienia, żeby coś zrobiła. Po czym po dwóch spotkaniach wysłał jej na maila, uwaga, uwaga, swoje zdjęcia, jak tańczy na rurze. No i miałam niestety tą przyjemność obejrzeć dwa zdjęcia tego pana tańczącego na rurze, gdzie on uważa, że to jest niesamowita gimnastyka i że to wcale nie jest nic złego, bo no po prostu jest to ćwiczenie całego ciała i on całym ciałem się utrzymuje na tej rurze. To ogólnie nie sądzę, żeby jakikolwiek normalny mężczyzna, nie chcę tutaj nikogo obrażać, wysyłał swojej nauczycielce po dwóch spotkaniach zdjęcia siebie, praktycznie nagiego, tylko w jakimś skąpym, obcisłym stroju, tańczącego, zwisającego na rurze i jeszcze tak otwarcie mówiącego jej, że potrzebuje kobiety i wypytuje się jej, czy gotuje, czy robi to, czy robi tamto. Inna sytuacja, która była bardziej też w moją stronę, kiedy tutaj byłam w lipcu, albo kiedy miałam przyjechać tutaj w lipcu, była opcja jakiejś pracy możliwe, że dla mnie. Ale ona nigdy nie doszła do skutku. Dlaczego? Ponieważ okazało się, że facet, który mógłby mi ją dać, też był w trakcie poszukiwania dziewczyny. I mówił o tym otwarcie, że jest w trakcie poszukiwania dziewczyny i że absolutnie nie musi się niczym przejmować, bo on ma mnóstwo pieniędzy, ona ma tylko być, dobrze wyglądać, dogadzać mu w każdej sferze, wiadomo. I generalnie nie musi się niczym innym przejmować, tak? Czyli tak jak to moja uczennica kiedyś maturzystka powiedziała, kobieta ma być ładna, kobieta ma być ładna, pięknie pachnieć i leżeć w łóżku. Jakoś tak powiedziała. I dla wielu Rosjan to chyba wystarczy i to jest niesamowite. I sposób właśnie postrzegania kobiety tutaj jest naprawdę dający do myślenia. I nawet jak się chodzi w lecie po tych ulicach, oczywiście teraz jest bardzo zimno i tego nie widać, ale niektóre panie w takich miniówach, na takich szpilach chodzą i się prezentują, szukają męża albo bogatego chłopaka. I jeżeli kobieta już się z kimś zwiąże, to kolejna anegdotka, od razu czegoś oczekuje. Więc kobietom nawet nie przeszkadza to, że są tak traktowane przez mężczyzn przedmiotowo, tak? Że ja jestem bogaty, ja ci dam to, co chcesz, tylko ty masz mi służyć i masz być dla mnie. I tutaj przykład. Była jedna Rosjanka, która się przespała z jakimś facetem z Turcji, to też wiem od tej koleżanki. I następnego dnia, po tym jak się przespali, ten Turczyk, ten facet z Turcji dostał SMS-a, którego pokazał właśnie tej koleżance o treści: no to słuchaj, przespaliśmy się wczoraj, kup mi iPada.
Kobieta bez precedensu, bez żadnego tutaj owijania w bawełnę mówi, dobra, śpimy ze sobą, proszę bardzo, kup mi to i to i to. I kobietom to nie przeszkadza, przystają na to i każdy jest szczęśliwy z każdej strony. I jeszcze inną sytuację znam z kolei, gdzie też facet jest w związku z kobietą i tradycyjnie w Rosji facet zawsze płaci za kobietę, jak wychodzą do restauracji. Nigdy nie jest tak, że kobieta płaci, więc zawsze on płaci, więc ona jest przyzwyczajona do tego, że zawsze płaci i jak za nią nie chce zapłacić, to się na niego obraża i z nim nie rozmawia przez 3 tygodnie. Więc sposób, w jaki się tutaj, jak związki, bo to muszą się zgadzać na to obie strony, powiedzmy, tak? I kobietom jest to na rękę, i facetom jest to na rękę, ale coraz więcej się dowiaduję z różnych stron, różnych takich właśnie anegdotek, opowieści i tak mnie to dziwi, kurczę, że jednak Rosja tak cywilizacyjnie, jeśli chodzi o jakieś pojęcie wschodu, nie jest za bardzo. Wielkie zdziwienie było, że ja mam tyle a tyle lat i jeszcze nie jestem mężatką. Inna moja koleżanka na pytanie, ile ma lat, 24, uuu, jeszcze nie mężata, nie, uuu, to kiepsko, kiepsko, a z kolei w Ameryce nie ma tradycji, by wychodzić za mąż w wieku 24 lat, bo to jest człowiek za młody zdecydowanie na to. A tu to już jest czas najwyższy na to, żeby wziąć ślub, nie wiem, rodzić dzieci, no bo starość nie radość, zegar biologiczny tyka, nie wiem. Więc jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy spotkaliście się z podobnymi historiami na temat związków kobiet-mężczyzn? Słyszeliście o czymś podobnym? Tu podobno jest to na porządku dziennym, nie wiem. I ogólnie bardzo jestem ciekawa waszych opinii. Także możecie się wypowiedzieć, napisać komentarz, zrobić odpowiedź wideo. Wiecie, że ja to wszystko bardzo lubię. Tyle, napiszcie co i jak. Trzymajcie się, podejdę teraz do kamery. Tak i see you next time. Bye!